Ok, skoro już tamte ćwiczenia są wprowadzone, rozpoczęłaś pracę, rozpoczęłaś nad sobą, czas zrobić kolejny etap. Proszę Cię, spróbuj to zrobić 3 razy w tygodniu, najlepiej. Aktywność fizyczna. Wiem, że możliwe, że niezbyt dobrze się czujesz na chwilę obecną jeszcze, ale proszę Cię, wprowadź aktywność fizyczną. Bardzo proste ćwiczenia, 15-20 minutowe, poniedziałek, środa, piątek. Poniedziałek, środa, piątek. W momencie, kiedy poczujesz się lepiej w drugim, w trzecim miesiącu, możesz zwiększyć tą intensywność ćwiczeń na 6 dni w tygodniu. Ale pamiętaj o tym, aby jeden dzień był to dzień odpoczynku. Jeżeli poczujesz, że możesz w niedzielę również, zrób coś innego. Nie ćwiczenia, a na przykład jazda na rowerze, jakaś wędrówka, wycieczka. Powoli, systematycznie należy wychodzić. Na początek proszę, poniedziałek, środa, piątek. Zanotuj sobie to, wpisz do harmonogramu. 15-20 minutowe. Na przykład w poniedziałek ćwicz ręce, w środę ćwicz brzuch, w piątek poćwicz na przykład klatkę piersiową i plecy. Znajdziesz takie ćwiczenia z pewnością na YouTube, znajdziesz je w Google. Proszę, teraz możesz już wyłączyć i zacząć poszukiwać właśnie tych ćwiczeń, bo to zadanie opiera się właśnie na tym, aby aktywować swoje ciało, aby pobudzić swoje ciało, a ciało wpłynie na umysł. Już po 15 minutach. Każda osoba jest inna. 12 minut, 13, 15, czasami 17 potrzeba, aby mózg zaczął wydzielać właściwe substancje, hormony szczęścia, radości, spełnienia. Powoli, systematycznie to trzeba robić, aby mózg ponownie zaczął funkcjonować właściwie. Trzeba ciałem wpłynąć również na ten narząd, którym jest mózg. A on potrzebuje dotlenienia, on potrzebuje, aby twoje ciało było aktywne. Więc poniedziałek, środa, piątek. Poniedziałek ręce, piątek brzuch, środa klatka piersiowa. Rozdziel. Przygotuj je dla siebie. Proszę Cię, aby to nie były dłuższe ćwiczenia niż 15-20 minutowe. W tym etapie. Bardzo ważne jest to, aby nie obciążyć się, aby się nie przeciążyć, aby nie nastąpiło zniechęcenie. Poniedziałek, środa, piątek. Powoli, systematycznie. W drugim miesiącu poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Jeżeli będziesz czuć się na siłach. Jeżeli nie, kontynuuj poniedziałek, środa, piątek. W trzecim miesiącu kontynuuj poniedziałek, środa, piątek lub możesz dołożyć jakiś dzień dodatkowy. Powoli, systematycznie. Najważniejsze, i to jest podstawa, 3 razy w tygodniu. Niekoniecznie więcej, ale proszę Cię, na pewno nie mniej. Ok? Zapraszam do następnego ćwiczenia, które jeżeli już wprowadzisz to w swoje życie.